Kurwa. O, cześć! Nie zauważyłem was. Właśnie czytam sobie książkę Stephena Hawkinga o fizyce, krótką historię o czasie i właśnie trafiłem na rozdział myślenia o wszechświecie. I tak sobie myślę, czym byłby wszechświat? Czym byłby wszechświat, gdyby nie trochę rozrywki, trochę czegoś, co poprawia nastrój. I właśnie dzisiaj dla Was specjalnie sprawdzę, w jaki sposób można sobie poprawiać nastrój i czy do tego nada się beczkowe, mocne wiśnia. Także już otworzyłem tutaj, pozwoliłem sobie lekko nalać, żeby to um, trochę piany mi zleciało. Ale proszę bardzo, nalewamy. Wiadomo, z góry troszeczkę też nalejemy, żeby lekka warstwa piany się pojawiła. Ale może przeczytajmy i, i oceńmy e, sam wygląd e, puszki. Puszka schludna, nie ma tutaj za, za wiele na dobrą sprawę. Wygląda to dosyć estetycznie, ładnie. Mamy tutaj ładne trzy wisienki, z drugiej strony również. W razie jakby ktoś mnie czytać nie potrafił, ale, ale gdzież. Przecież wszyscy smakosze alkoholi są inteligentnymi osobami. Oczywiście, że potrafią czytać. No, przeczytajmy może tył. Piwo mocne o smaku wiśniowym, pasteryzowane, zawiera cukry i substancje słodzące. Alkohol dziewięć procent objętości. Później mamy skład, informację o tym, że najlepiej spożyć przed datą i numer, i numer partii na spodzie puszki i w chłodnym, i przechowywać w chłodnym miejscu, ale jakże przecież każde piwo należy pić na zimno, na jak najzimniej się da. Wtedy to piwo smakuje najlepiej. Także odkładamy puszeczkę tutaj i teraz przejdźmy do skosztowania tego trunku. Zapach jest, szczerze, jest bardzo dobry. Jak na piwo, które kosztuje małe, małe pieniądze na dobrą sprawę, bo wiadomo, normalnie to tacy ludzie jak my piją jakieś Heinekeny albo piwa kraftowe, więc dla nas jakieś piwo za niecałe trzy złote to jest na dobrą sprawę nic. Ale, ale sprawdźmy jeszcze smak, bo zapach, mówię, smaku, pachnie jak wiśnia, świeżo zerwana wiśnia w ogrodzie, na wsi, przez waszego dziadka, waszego wujka, więc jest to zachęcające jak najbardziej. Gdyby ktoś mi nie pokazał tej puszki, mógłbym stwierdzić, że to może być nawet lech z, z sokiem jakimś właśnie wiśniowym, ale dobrze, ale spróbujmy.
Mm. Smakuje wybornie. Smakuje o dziwo wybornie. Mm, nie czuć tu żadnej goryczy. To piwo faktycznie jest słodkie. Smakuje, jakbyśmy pili może nawet jakieś, so, jakieś Somersby. I naprawdę wydaje się, powiedzmy, bardzo zwodnicze, bo trzeba pamiętać, że to jest dziewięć procent, więc em, wypicie pewnie takich dwóch, trzech już mogłoby, moglibyśmy poczuć, ale spróbujmy jeszcze raz drugi. Mm, naprawdę smaczne. Naprawdę wydaje się droższe niż to, które tutaj e, mamy i za ile je zakupiłem. Mm. Trzeci łyk. Dalej tak samo dobre. Ale skończmy już z, z tym. Nie chcemy się tutaj upić, tylko chcemy zrecenzować i powiedzieć coś o tym napoju. Ym, smakuje naprawdę dobrze, o dziwo, i gdybym mógł, to bym oczywiście polecał każdemu. I no w sumie tyle, no. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!